Nadczynność przysadki mózgowej, przyczyny, objawy i leczenie. Nadczynność przysadki mózgowej, przyczyny, objawy i leczenie. Nadczynność przysadki mózgowej oznacza nadmiar hormonów przysadki. Jej najczęstsze N Z przyczyny z guzy przysadki mózgowej, zwykle gruczolaki, które wydzielaj lub uwalniaj hormony przysadki w zbyt dużych ilościach, prowadzące do rozwoju wielu chorób, takich jak, między innymi akromegalia, gigantyzm czy choroba Cushinga. Jak rozpozna objawy nadczynności przysadki mózgowej? Na czym polega leczenie? Nadczynność przysadki mózgowej oznacza nadmiar hormonów przysadki mózgowej. Hormony te pobudzają inne gruczoły dokrewne, takie jak tarczyca, nadnercza, gonady, jajniki, jądra, do wytwarzania i wydzielania hormonów niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Majtak kreska E W P byw na prac nerek. W przypadku nadczynności przysadki mózgowej dochodzi do zaburzenia funkcjonowania tych narządów. Nadczynność przysadki mózgowej. Przyczyny przyczyn nadczynności przysadki mózgowej jest guz hormonalnie czynny, najczęściej gruczolak, który wydziela lub uwalnia w nadmiarze hormony tarczycy, prolactinoma, najczęściej rozpoznaje się guzy uwalniające prolaktyn prolactinoma, czyli hormon pobudzający gruczoły sutkowe do wydzielania mleka. Rozpoznaje się je najczęściej u kobiet między dwadzieścia rokiem kreska życia. Najczęściej rozpoznawanymi guzami przysadki mózgowej s guzy uwalniające prolaktyn. Somatotropinoma. Innym C Z sto diagnozowanym guzem przysadki mózgowej jest somatotropinoma, czyli guz wydzielający hormon wzrostu guz kortykotropinowy, z kolei guz wytwarzający kortykotropin A C T H, czyli hormon, który stymuluje nadnercza do produkcji kortyzolu guz kortykotropinowy, guz tyreotropinowy, guz uwalniający T S H, Hormon tyreotropowy, czyli hormon pobudzający tarczyc do wydzielania hormonów, trójjodotryniny i tyroksyny, guz tyreotropinowy, guzy gonadotropinowe, uwalniaj lutropin L H i folitropin F S H, które stymulują owulację u kobiet oraz syntez hormonów płciowych u obu płci. Nadczynność przysadki mózgowej, objawy: guzy uwalniające prolaktyn, zaburzenia miesiączkowania i mlekotoku kobiet oraz utrata libido i zaburzenia potencji U M kreska czyzn guz wydzielający hormon wzrostu, prowadzi do rozwoju akromegalii lub gigantyzmu. W tym pierwszym przypadku pojawia się między innymi powiększenie R K, twarzoczaszki, pogrubienia rysów twarzy, przecinek bóle giebowy, przecinek koci i stawów. Z kolei gigantyzm daje objawy, takie jak, między innymi opóźnione pokwitanie, zgrubienie rysów, przecinek wystajca S Z C Z K, D kreska E D bonie i stopy z grubymi palcami, przecinek nieregularne miesiczki, wydzielanie mleka z piersi. Guzami przysadki mózgowej, które mok nie dawa kreska adnych objawów, S guzy gonadotropinowe. Guz kortykotropinowy prowadzi do rozwoju choroby Cushinga, której charakterystyczne objawy to otybo z gromadzeniem się tłuszczu na tułowiu i karku, ru kreska owerostpy na skórze, nalana twarz z obszknitymi powiekami, jaskrawo-czerwone rumiecce na policzkach. Guz tyreotropinowy jest przyczyn wtórnej nadczynności tarczycy, przecinek której objawy to między innymi spadek wagi, nadwra kreska liwo na ciepło i nadmierna potliwo, dra kreska liwo, nerwowo, kołatanie serca, bardzo szybkie bicie serca, przecinek duszno, doktor kreska N R K guzy gonadotropinowe, zwykle S nieczynne hormonalnie. Nadczynność przysadki mózgowej, badania. Wykonuje się badania krwi w celu zbadania poziomu hormonów przysadki, a tak kreska E badania obrazowe, rezonans magnetyczny lub tomografii komputerów mózgu, w celu potwierdzenia lub wykluczenia obecności guza przysadki mózgowej. Nadczynność przysadki mózgowej, leczenie.
W przypadku guzów uwalniających prolaktyn choremu podaje się leki, których celem jest zahamowanie wzrostu guza. Jeśli nie pomagaj, konieczna jest operacja. W pozostałych przypadkach konieczne jest operacyjne usunięcie przysadki mózgowej.